Zaczarowane wakacje to obóz artystyczny dla dzieci i młodzieży, którzy uwielbiają śpiewać.
Uwielbiają tańczyć.
I pasjonuje ich teatr. To wszystko z domieszką treningu mentalnego.
Jest wiele obozów tanecznych, muzycznych, warsztatów wokalnych, ale zaczarowane wakacje to coś innego. Po pierwsze, to są zaczarowane wakacje z Majką, czyli ze mną. Ja tu naprawdę jestem. Spotykam się z dziećmi, prowadzę warsztaty wokalne, tworzymy musical na podstawie moich piosenek i to jest zupełnie coś innego niż to, co macie na zajęciach w szkole czy właśnie na jakichś innych obozach. Tu spotykacie ludzi z pasją, z takimi samymi pasjami, jakie wy macie, bo do nas przyjeżdżają dzieci nie tylko zdolne, ale te, które występowały kiedyś na scenie, ale takie, które chcą poznać, spróbować, zasmakować, jak to jest mieć taką pasję i zobaczyć swoich kolegów, koleżanki, którzy już to potrafią.
Zarażamy pasją. Nie tylko to, kochani. Na naszych zaczarowanych wakacjach budujemy, pokazujemy tak naprawdę dzieciom, jak budować wartościowe relacje. Zarażamy pasją, budujemy relacje i jeszcze do tego dodajemy szczyptę magii. To znaczy dodajemy trening mentalny, wspieramy ich w tym, żeby dobrze myślały o sobie, żeby miały poczucie pewności siebie, żeby mogły w tym, co znajdą, że jest ich pasją, urosnąć. I uwaga, to wszystko jest bardzo ważne, że jest bez presji. My tym wszystkim się po prostu bawimy.
Podczas zaczarowanych wakacji śpiewamy, tańczymy i poznajemy, czym jest gra aktorska, ale przede wszystkim jesteśmy tu po to, żeby się dobrze bawić, bo oprócz zajęć tematycznych będziemy mieć czas na zabawę, na animacje, na gry i na czas dla siebie. Będziecie mogli też odpocząć, poznać nas, instruktorów i poznać siebie.
Jest super!
Jest magicznie, jest bardzo dużo chwil, które możemy wspominać. Jest bardzo fajnie i radośnie.
Atmosfera na zaczarowanych wakacjach jest zawsze rodzinna.
Jest tutaj dużo zabawy i ja się nigdy nie nudzę.
Idą wakacje, wow, ciepłe lato jest o krok.